Czy inwestorzy mm, powinni korzystać z umów przedwstępnych i jak je dobrze sporządzić, żeby się dobrze zabezpieczyć?
Dobrze sporządzić, znaczy u fachowca, nie ściągać z internetu, bo tak jak mówię, każda sytuacja jest inna i warto ten Twój przypadek skonsultować z kimś, kto Ci taką umowę przygotuje, skroi jak garnitur, tak, na Twoje potrzeby.
Mhm. Mhm.
To, to jest taka, myślę, złota rada. Umowy przedwstępne są o tyle korzystne, że często na przykład musimy zweryfikować ten stan prawny nieruchomości, albo czekamy, aż ta nieruchomość będzie miała uregulowany stan prawny, bo się toczy jakaś sprawa spadkowa, albo dzielimy tę nieruchomość i też jeszcze kupujemy jakąś część tej nieruchomości. Jest to takie zabezpieczenie dla nas, żeby ta nieruchomość faktycznie stała się naszą nieruchomością i wtedy warto taką umowę przedwstępną jest zawrzeć. Albo jak na przykład czekamy na finansowanie, wiemy, że jakaś tam dywidenda do nas wpłynie za jakiś czas, a teraz jeszcze pustka na koncie, a jest świetna okazja, no to wtedy taka umowa przedwstępna jest idealnym rozwiązaniem.